Cześć, ja jestem Quantum i witam was w kolejnym odcinku Quantum Play. Tym razem zagram sobie sam. A w sumie to nie będzie film, który tak bardzo będzie się skupiał na gameplayu, a będzie się bardziej skupiał na dwóch rzeczach, o których chcę wam wspomnieć w Battlefieldzie trójce, które się zmieniły po patchu. I myślę, że dość dużo osób nadal o tym nie wie. A powinno wiedzieć, żeby ta jakość ich gameplayu się trochę poprawiła. W sumie jedna rzecz to jest chyba bug, a druga rzecz to nie jest już bug, bo jest związana z właśnie front gripem, ale to o tym za chwilę. Najpierw front grip. Mianowicie mnóstwo ludzi, gdy grało przed patchem w Battlefielda, korzystało z takiego dodatku jak front grip, czyli po prostu przednia rączka, która dawała nam tam ileś razy większą celność i w sumie nie miała żadnego negatywnego efektu na nasz gameplay. Ona tam chyba zwiększała nam tą celność o jakieś około 50%, także masywny, masywny wzrost celności praktycznie każdej broni, z którą używaliśmy tej rączki. I nie miała, tak jak wspominam, żadnych negatywnych efektów. I bardzo fajnie, bo wszyscy sobie z tym chodzili, był to całkiem niezły attachment. Tymczasem po patchu, gdy już ten taki wielki patch do tego Battlefielda trójki wyszedł, działanie przedniej rączki zostało sporo zmienione, ponieważ ona już nie zwiększa nam celności w żadnym wypadku. A co nam polepsza, to redukcja odrzutu na boki, czyli takiego odrzutu na lewo i prawo. I ma teraz negatywny wpływ na naszą celność. Zamiast zwiększać nam tą celność o 50%, to tym razem zmniejsza nam celność o 50%. I ja to zauważyłem, grając jakiś czas w tego Battlefielda i w ogóle nie mogłem nikogo, no może nie nikogo, ale miałem problem z zabiciem większości osób, które mi się tak jakby pojawiały na mojej drodze. I się powoli zacząłem zastanawiać, co jest grane, dlaczego ja w ogóle nie mogę nic ustrzelić i dlaczego mam takie problemy. Pewnego dnia właśnie podsunął mi się taki filmik na YouTubie, gdzieś tam w zalecanych filmikach właśnie o Battlefieldzie trójce, który tam wspominał o zmianach we front gripie, także pomyślałem, że fajnie będzie zrobić też taki bardzo podobny filmik, tylko tym razem po polsku, żeby właśnie pokazać wam, czym się różni ten front grip przed patchem i po patchu. Ja osobiście zacząłem wywalać te front gripy z każdej broni, jaką mogłem. RPK, czy to nie RPK, ciężkie karabiny szturmowe, inne bronie u medyka i tak dalej, i tak dalej. Po prostu zacząłem wszędzie to usuwać i moim zdaniem gra mi się 100 razy lepiej. Od razu nabrałem celności, od razu na dalszy dystans mogę strzelać bez większych problemów. Oczywiście wiadomo, no nie mogę strzelać full auto na bliski, daleki dystans, tylko trzymając przycisk i nic nie robiąc, bo po prostu to i tak się zawsze nawet z front gripem mijało z celem, ale mimo wszystko Ta celność bez tej rączki jest dla mnie sporo lepsza. Teraz nie mam takich problemów ze strzelaniem na daleki, jak i bliski dystans. A więc to są zmiany w tym front gripie. To już musicie sobie sami przemyśleć, czy chcecie tego nadal używać, czy nie, czy faktycznie ten zredukowany odrzut na boki wam może się w jakiś sposób przydać. No może w broniach, które faktycznie tak bardzo na bok latają, to może pomóc, ale na przykład w takich giverach właśnie jak RPK raczej ja bym wywalił ten front grip, bo one mają zwykle podrzut po prostu do góry i na tym się zwykle kończy. Ten rozrzut na boki jest naprawdę minimalny i sądzę, że nie powinien nikomu przeszkadzać. Jak ktoś jest wprawny w Battlefielda, to sam sobie taki rozrzut zredukuje po prostu strzelając krótkimi seriami. To jest chyba najlepszy sposób, jaki można mieć, żeby sobie zwiększyć celność w Battlefieldzie i naszą efektywność. I to w sumie tyle. A druga rzecz, wspominałem, że to jest bug, bo tak mi się zdaje, że jest to bug. Nie sądzę, żeby było to zamierzone działanie EA Games, aczkolwiek jeśli tak, no to jest stado baranów po prostu ci twórcy Battlefielda razem z EA Games. Zresztą po internecie chodziło takie gdzieś hasełko, że EA Games schrzanimy każdą grę, czy coś w tym stylu, czy bodajże tam nawet było jakieś przekleństwo, no ale nie będę teraz tego mówił. W każdym bądź razie, czy wam się w tej chwili coś nie wydaje dziwnego z RPK? Jeśli nie, no to próba numer 1. To jeśli nikt z was nadal nie zauważył, to spójrzcie teraz na licznik amunicji. No w tej chwili akurat nie mam pełnego magazynka, ale teraz zrobię szybki reload. I nagle RPK ma 200 naboi. Skąd to się wzięło, nie mam pojęcia. Być może po patchu coś takiego wprowadzili. W każdym bądź razie najbardziej wkurza mnie jeden fakt. Okej, powiększone magazynki byłyby fajne dla RPK, nie powiem, bo to jest jedna z moich ulubionych broni dla supporta. Ale wkurza mnie fakt, że dali do tego zwykły magazynek, w ogóle nie zmienili modelu. Model jest jak zwykły magazynek AK-47 bądź po prostu RPK, taki zwykły pudełkowy magazynek. Już naprawdę, jeżeli to jest celowe, to mogli się postarać, żeby dać do tego model takiego bębenkowego magazynku. I wtedy byłoby wszystko w porządku, nikt by na to nie narzekał, myślę, ale <laughs> z taką pojemnością magazynka, jak jest tutaj, to ten magazynek do AK-40, przepraszam, AK-47 z RPK mi się bardzo myli, bo w sumie to są z wyglądu podobne bronie, tylko że jedna się różni tym, że RPK jest ciężkim karabinem maszynowym, no a AK-47 jest po prostu zwykłym karabinem szturmowym. RPK ma dłuższą lufę i takie tego typu rzeczy, ma właśnie trochę większy magazynek, no ale to wybaczcie mi, jeśli będę się mylił, bo Ja akurat tak mam, jeżeli chodzi o to RPK 74, dokładnie M w tej wersji gry. W każdym razie, tak jak mówiłem, EA Games moim zdaniem zwaliło sprawę, że jeśli zrobili to specjalnie, to nie dali tego modelu magazynka bębenkowego, bo taki magazynek dla AK-74, RPK-74 na pewno jest dostępny. A dlaczego ja go nie mogę zabić? Żeby dostał jakiegoś laga? Dziwne. Nie można go w ogóle ostrzelić? No to ciekawe. Proszę, proszę, czego my się dowiadujemy w tym filmie? Albo jakiś cheater, albo taki bug. No dobra, nieważne. Nie tym się tutaj będę zajmował. No i niestety trafiłem jeszcze na dwóch przeciwników. W każdym bądź razie, wracając do tego RPK, dlaczego wydaje mi się, że jest to bug? A dlatego, że z kolei weźmy sobie MG36, które oczywiście nie jest w ogóle powiązane z tą bronią, no ale chcę wam pokazać jedną rzecz. Biorąc MG36, w tej sekcji akurat tutaj wybieramy zwykle powiększone magazynki. Tymczasem mamy ciężką lufę zamiast powiększonego magazynka. Tego upgrade'u dla tej broni wcześniej nie było, za to o ile się nie mylę, dla RPK ten dodatek był. Poza tym w Battle Logu też, mi się zdaje, nie ma nic o RPK wspomnianego w unlockach o tym powiększonym magazynku. Także sądzę, że jest to po prostu bug, który pojawił się w tym aktualnym patchu, który moim zdaniem DICE powinno naprawić jak najszybciej, ponieważ jest to po prostu karygodny błąd, jak na grę, która wydaje się być taka realistyczna, jeśli chodzi o to odwzorowanie broni, całe to pole bitwy i tak dalej. Jeśli oni starają się być realistyczni, a po prostu walą takie babole, no to ja dziękuję. I może następnym razem zobaczymy do P90 na przykład magazynek bębenkowy, mimo że wszyscy wiemy, że ten magazynek tam po prostu sobie tak charakterystycznie leży, jak w tej broni, jakby to powiedzieć. No i to są takie dwie rzeczy, o których myślałem, że warto wspomnieć. O tych powiększonych magazynkach do RPK i nie miałem w ogóle pojęcia, dopóki nie zobaczyłem właśnie po tym, jak ktoś mnie zabił, że te powiększone magazynki do RPK są. Jeśli to nie jest bug, to niech w następnym jakimś mniejszym bądź większym patchu wprowadzą właśnie takie drum, magazynki typu drum i tak dalej. I w sumie to tyle. Właśnie tutaj jeszcze jest okazja zobaczyć sobie ten front grip, bo w tej broni jeśli jeszcze tego nie wyeliminowałem. No w sumie walnijmy sobie taką serię full auto. Faktycznie wydaje się ten rozrzut na boki taki zminimalizowany. Znaczy jak broń tak odbija nam na przykład w którąś stronę, jak tutaj widać, tutaj akurat tak bardziej ona odbija w prawo, no to tego nam nie wyeliminuje. Raczej takie szybkie drganie broni na lewo i prawo ten front grip nam wyeliminuje, ale zobaczmy jak na dalszy dystans.
Gość tak faktycznie, nawet mi się zdaje, że to jest tak mało celnie. Zobaczcie, jaki tu jest pattern. To jest takie sprayowanie po prostu tymi pociskami w każdą stronę. Sądzę, że nawet w drugim rogu budynku też coś mogłem trafić, no ale teraz się akurat tego nie dowiem. W każdym bądź razie front grip zmniejsza nam teraz po patchu celność, za to polepsza nam tak jakby, a raczej redukuje nam odrzut na boki. W sumie czy to jest takie bardzo przydatne, nie wiem. Dla mnie z front gripem gra się w tej chwili zupełnie beznadziejnie. Za to RPK zyskało powiększony magazynek, który wygląda tak, jak już pokazałem wam wcześniej na tym zdjęciu chyba, jeżeli faktycznie tam się mieści 200 naboi. Być może jest to bug, być może nie jest to bug i zostało to wprowadzone celowo, aczkolwiek ja mam nadzieję, że skoro oni tutaj pretendują do tego, by być realistyczną w miarę grą, nie tak właśnie jak seria Call of Duty, no to ten magazynek powinni przynajmniej podmienić model na taki magazynek bębenkowy i wszyscy chyba byliby szczęśliwi, bo właśnie zauważyłem, że na forach teraz jest mnóstwo różnych wątków, które właśnie wspominają o tym bugu i nie wiem, czy DICE się w końcu zdecyduje, by to poprawić, aczkolwiek no zobaczcie, zobaczcie, to jest dokładnie to, o czym mówię. W tej chwili seria full auto z takiej odległości powinna go bez problemu zabić, tymczasem te pociski sprayują dosłownie wszędzie na lewo i na prawo i nic z tym nie można zrobić. To wyobraźcie sobie, co jest, kiedy próbujecie takimi szybkimi, aczkolwiek krótkimi seriami załatwić jakiegoś gościa z jakiejś danej broni. To jest po prostu masakra. Dobra. Myślę, że chyba powiedziałem wszystko, co chciałem powiedzieć w tym filmie na temat tego front gripa i przednich magazynków do RPK. Warto, myślę, że wymieniać sobie teraz te dodatki na dwójnogi, które może nadal nie funkcjonują perfekcyjnie, aczkolwiek ja czasami lubię sobie ich używać. Fajnie, gdyby do MG36 teraz też w jakimś krótkim patchu powrócił ten powiększony magazynek, ponieważ trochę w drugą stronę, no to dla mnie tak jakby działa lepiej, no bo jestem w stanie zrozumieć, że z jakimś cudem w takim magazynku zmieści się tych naboi 51, bo tego tak bardzo aż na oczy nie widać i to nie kuje. W każdym razie w takim magazynku jak ten, co ma tutaj MG36, to spokojnie około 100 naboi w tym magazynku się zmieści, także to też raczej moim zdaniem mogliby poprawić, żeby ten powiększony magazynek nadal nam wrócił.
Do tego MG36. No i nie wiem, co już tu dalej wspomnieć. Chyba powiedziałem wszystko, co chciałem powiedzieć, także dzięki za oglądanie tego odcinka Quantum Play. Na pewno następny odcinek się pojawi już z Khaykerothem, bo tam próbuję go namówić to, żebyśmy nagrali coś znowu z Battlefielda trójki. Jeśli się uda, to nawet jeszcze dzisiaj to nagram, bo ten materiał postaram się wyrenderować właśnie dzisiaj w czwartek. No i dzięki za oglądanie tego odcinka i do zobaczenia w kolejnym odcinku Quantum Play.